Let's remix it.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piechol, a to kolejny odcinek z serii Grand Theft Auto Online i w dzisiejszym odcinku, z racji tego, że wykonałem wszystkie już challenge, jakie były, pozostają tak właściwie tylko dwa otwarte, czyli jeden związany z samolotem kaskaderskim i przeleceniem jakiegoś gościa i drugi ze znalezieniem Buzzarda, następnie z kradzieżą lasera. No to póki nie znajdę ani Buzzarda, ani samolotu kaskaderskiego, to mogę się skupić na najzwyklejszym zarabianiu, więc które z tych będzie najdroższe? Chyba to pierwsze. Może pan zwolnić, bo nie chciałbym uszkodzić pana zacnego samochodu, który zaraz będzie własnością ekipy z Los Santos Customs. Ej, pan wygląda zresztą jak mechanik. Czyżby pan tam pracował? Nie no, mam nadzieję, że nie, no bo to troszeczkę chamskie. Dobra. Ej, dobra, nie ma rysy. Nie ma rysy. Więc wjeżdżamy tam znowu na pełnym kozaku. Licząc, że gościu naprawdę nie zauważy, że tam było delikatnie po przytarciu.
What's wrong with her now?
No dokładnie, nie zauważył nic. Może być dobrym mechanikiem, ale tego nie zauważył akurat. A jednak było widać tą rysę, no dobra. Sprzedaj. 8000. Uhuhuhuhuhu. Ładnie się zaczyna, już mi się podoba, już mi się podoba. Znowu powróciło więcej niż 20 tysięcy na konto. I bardzo dobrze, najwyższa pora. Ale tak, pyk, pyk, klasycznie oczywiście. Znaczy się zastanawiam, czy po prostu za każdym razem już wycinać te wpłaty. Ale jakby się na przykład okazało, że po wpłacie zaraz albo jeszcze w trakcie jej robienia zostanę zabity. To co wtedy? Co wtedy? Na pewno jakiś bluzg poleci, którego niektórych z waszych uszu by chciały usłyszeć. Niektóre z waszych uszu, no jak już. Fajnie było, jakby to miał dobrą składnię jeszcze. Ale nie, dobra, no to skoro 8000 już zarobiłem. Już na koncie jest całkiem ładna sumka. No teraz tak, tam jest gościu. Warty więcej niż reszta. Ale z daleka, jak cholera, dobra, tutaj będzie jakiś pojazd latający. Ale to jest 5 kilometrów stąd, dobra, widzimy się na miejscu, oj tak, oj tak. Za daleko to. No, ładnie, już jesteśmy tutaj chyba, tak? To już jest to? Aha. Ta góra kamieni przy lotnisku.
Tak, ten kształt trzeba zapamiętać. No takich innych nie znajdzie się tutaj w okolicy. Ale dobra, tylko co mi zostało? Oni tutaj się kręcili przed chwilą. W sumie ten gościu nie jest daleko. Czemu nie kierowałem się w jego stronę, tylko tutaj, po coś latającego? Aaaa, fuck. A nie, dobra, może coś tutaj jeszcze znajdę. Może nie wszystko stracone. Nie. O, już bardziej, ale też nie. Nie, będziemy go ścigać normalnie. Samochód przygotowany, naboi sporo. Szyba wybita. Cargo Bob! Cholera. On chce zgarnąć tego gościa, tak? O to chodzi. Dobra, lutu. Strzelaj. Najlepiej w pilota. Co, już zrezygnowałeś z niecnych zabaw? Albo nie, dobra. Co to liczy na to, że dam się wziąć? Really? Like fucking really, serio. Wtedy ci rozwalę tego Cargo Boba, niż ty będziesz w stanie mnie nim wziąć na przejażdżkę. Chyba że sam będę chciał, chyba że sam będę chciał. No ale tam kolejne 9000. Jakby co. Ale dobra, jedziemy. Kit, że on tam w powietrzu przecina. Ojej, akurat tutaj nie przejedziemy się okazuje. No, Super Lama Mobil pokazał, że nie. On nie chce jechać tędy. On tutaj pościg i nic więcej. No dobra, to lecimy dalej za Cargo Bobem, tam gdzieś w tamtym kierunku. Ale w sumie nie, bo to jest głupie. Tutaj najlepiej będzie po prostu rzeczywiście znowu zajrzeć do Trevora. Na jego lotnisko, no. Ale cholera zawsze mnie dziwi, jak bardzo blisko z lotniska Trevora jest do więzienia. Aby to długo nie będą musieli go transportować. Zaczynam zbyt duży dystans. Ładnie. O. <laughs> Kurde. Musiałeś? Ale nie, no dobra, spokojnie. Co tutaj jest? Znowu Mavericki. I inne takie rikitiki. Czy może coś lepszego wreszcie? Nie. W sumie czymś... No, jest chociaż Cargo Bob. Już lepiej, zdecydowanie. No na pewno lepsze to niż Maverick. Nie, ja mogę mieć, kurczę, jakieś obiekcje co do tego helikoptera, do tej maszyny, ale kurde, no jest lepsza na pewno od Mavericka, który nawet nie ma haczyka. No mógłbym, ej. Traktor. Traktor jak nic, nie?
O, będzie uciekał, powiedzcie, że nie. Dobra, lecimy! Jak się panu podoba teraz? Tak troszeczkę wyżej, nie? Delikatnie, ej kurde, bo zaraz go nie podniosę. Podniemy na słupy wysokiego napięcia i się skończy. Ale okej, dobra, no to z takim balastem... Ej, nie, ciężko się nawet oderwać. Wyżej. Ale dobra, no ale lecimy powolutku, bo powolutku. Ale w kierunku dwóch najbardziej niecnych z graczy. Warty trochę więcej niż reszta. O kurde, dobra. Wiecie co? Po prostu lecimy bez ciągnika. Za bardzo mnie obciąża, tam nagrody zaraz znikną pewnie. A dzisiejszym motywem przewodnim są pieniądze. No właśnie, ktoś zestrzelił mojego cargo boba niestety. No i ja, i ten też. No dobra, tu jednak może coś wezmę. Może wywrotkę. Jeżeli takowa by tutaj była w pobliżu. Jakiś plac budowy, coś. No ej, no kurde. No bo też w sumie dobra, gdzie ja lecę tak właściwie? Czy nie przypadkiem koło bazy wojskowej, bo tam też... No właśnie. To można w ten sposób. Oni tam w trójkę się kręcą koło siebie, ale na nich nie zarobię. A tam w bazie wojskowej coś ciekawego zawsze może się trafić. Oczywiście coś nie zawsze przynoszącego korzyść finansową. Okej, dobra, to się zgadzam. No ale może jakiś buzardzik. Fajnie było mieć tego challenge'a odhaczonego. Nie ukrywam. One były tam zawsze. Okej. Też zawsze. Raz się pojawiły raptem. Raz. I moje płonne nadzieje, jak zwykle zwiodły mnie na manowce. Okej, nawet lasera nie ma. O, o. Dziwne eksplozje. Ej, jest laser, dobra. Ląduj. Ale nie na drodze lasera najlepiej. Najlepiej im. No kurde, czołg, szybko! Lamo! Coś się w nogach! Coś się w nogach! Ile fabryka dała? W najaczach. Za mnie. No ten challenge jest zrobiony. O kurde. Po mnie. No już powinni strzelać. Już dawno powinni strzelić. Okej, w pierwszej kolejności Cargo Boba rozwalili, okej. Okej, może? Wiedziałem, że nie, no kurde, jeden laser kontra dwa czołgi. To po prostu nie mogło się udać. Po prostu nie. Ale dalej 9 kafli za mnie, tak? Powiadacie. No to ja nie mogę tutaj być na środku pustkowia, kurde. Lecimy po jakieś auto. Dobra, wiem, że prawdopodobieństwo powodzenia tutaj z dwoma czołgami jest naprawdę nikłe. Ale spróbujemy mimo wszystko. No fajnie mieć 9000 za swój łeb i mieć czym bronić tej głowy.
Laser się zalicza jako jedna z takich rzeczy. A jeszcze bardziej czołg, ale dobra. Nie będziemy nawet próbować go przejąć. Jest niewykonalne. Po prostu. O, shit. Czołg. Tak, czołg, dobra. To robimy tutaj objazd sobie. Licząc, że trafią w trybuny, a nie we mnie. Tutaj zwykłe jeepy. Dobra, żołnierz, laser, wszystko się zgadza. Tu też. Tutaj też będzie żołnierz. Gdzieś tak, o kurde. Dobra, mam nadzieję, że na śmierć go potrąciłem. Oj nie. A, no nie! <laughs> Zwykły żołnierz! Pionek! Trep! Kurde! A ja się czołgów bałem, no nie! Ej, w sumie mogłem mu zasalutować. Może by nie strzelał. Może by dałby się nabrać na moje przebranie. Że naprawdę jestem żołnierzem, tylko robię sobie jaja. Nie. Raczej nie. Dobra, ale 9000 dalej za mój łeb. Jeszcze nikt się nie chce połasić. A tak właśnie to zniknął nawet gościu, który wyznaczył to. Nie, jest, dalej. Bob's Boy 2002. Ranga 17 i mógł sobie pozwolić na nagrodę w wysokości 10 tysięcy. Wiadomo, tysiaczek dla Lestera. O, coś mi się to nie podoba. Czyżby sianko na lewo? Albo po prostu więcej zarabia ode mnie i więcej oszczędza. Nie może o tym zapominać, że ktoś po prostu może grać lepiej. Nawet wiem, że jest multum osób, które grają lepiej. Więc nie ma tutaj co tutaj rozkminiać niepotrzebnie. Ale dobra, spokojnie, nie będziemy biec tak długo. Zaraz będziemy na miejscu. No to niestety na pewno nie tym pojazdem, moja droga. No dobra, no to teraz spróbujemy tym, ale o, stop! Ej, jak to? Jak to takie uniki potrafią stosować? No nie mówcie, że teraz dwa dobre przejechały i teraz same padła będą jechały. Ej, nie, w drugą stronę. Okej, to jest, a to jest gauntlet. Nie, to nie jest gauntlet. Dobra, bierzemy tego albo tego, jednego z dwóch. No kurde, dobra. Czarnego jednak. Która to jest godzina? 6, no to już nie pod osłoną nocy, ale
In the next election, it's time to
światełka można wyłączyć.
vote yes on Proposition.
Wjeżdżamy tam incognito.
Outlaw the nuclear
A tak właściwie wlatujemy.
family values.
Aha, jednak sportowe mają to coś. Okej, jedziemy tym razem z tej strony. No dobra, przebijemy się lekko, bez problemów. Ściągnąć ich uwagę w tą stronę, a później lasera sobie zwinę jakoś, mam nadzieję. Dobra, na przykład jednego z tych. Oj, albo nie? Czuję w okolicach swojego odbytu eksplozję. Robi się cieplej w dupie.
Dobra, martwy? Tym razem, mam nadzieję. Nie, też nie twarda sztuka. Z niego. Oj kurwa, ale płot mogłem przebić. Dawaj, dawaj. Gdzie są najbliższe czołgi? Tam jeden, daleko i tam drugi, też daleko. Alright, ej, dobra, jakby tak. O, jest jeszcze jeden bliżej. O, jest jeden dużo bliżej. No właśnie, wiedziałem, no kurde. <laughs> Nie dadzą odlecieć dzisiaj. Coś za cholerę nie chcą pozwolić. Ale też inni gracze jakoś za bardzo do mnie nie startują. No właśnie, bo jest ich całych, kurczę, czterech oprócz mnie. Wow. Czyżby Nikris 11, pisane rzymskim, albo XI, jak to woli. Zależy, jak kurde co autor miał na myśli, tak właściwie. Ale coś mi się wydaje, że wziął sobie czołg. Półtorej bańki i już jest u niego. Ale Buzzard jest kurde droższy się okazuje, bo on chyba kosztuje dwójkę albo 1 750 000. Ale dobra, kolejny raz ten spacer. Ale tym razem ostatnia próba w tym odcinku. No, to kogoś zatrzyma. O, albo niekoniecznie właśnie. Albo właśnie niekoniecznie. O kurde. No i zasłużona kara cię spotkała dosyć szybko, nie? Rychliwa, ale... Może nie rychliwa, ale sprawiedliwa. <laughs> No dobra, kolejne 9000 za kogoś. Ej, zaczyna się robić fajnie. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że tym razem uda się przejąć lasera wreszcie. Przecież która też będzie próba? Trzecia? No prędzej czy później musi się udać, ale no za drugą próbą miałem najlepszy samochód i prawie się udało, no i kicha. Trzy czołgi. A nas nie ma wielu na serwerze, naprawdę nie ma. Dobra, o ile procent, że to jest czołg? Złożony z dwóch gości. Nie, dobra, no muszę się tutaj przejechać. Nie ma innej możliwości sprawdzenia. Dobra, gdzie jesteś pierwszy? Czołgu? Zresztą nieważne, fuck you. No nie! Po prostu, no nie! <laughs> Chowaj się gdzieś, chowaj się. No, kurde, lamo! Przerąbane. Tak z grubsza pojechał sobie. Ale motyw! Cicho, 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 spokojnie. Z kim on się gryzie? Semper Fi. Ale do kogo on strzela? Ej, nie, dobra, stop, kurde, już tu jedzie. Do policyjnego?
Nice. A nie, ten już tutaj wjeżdża. Czeka tylko, aż wychylę łepek. Ogólnie dużo rzeczy się dzieje właśnie. Pyk, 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 paru żołnierzy. Posłać do piachu. Może to skłonić czołg do ruszenia do mnie. Co dalej, nie? No a! Jak to? Przy pełnym zdrowiu jedna seria, no fuck! Aaaa, nie! Nie, i tak już mi się kończy czas na dzisiaj. Dobra, kochani, to ja się w tym miejscu żegnam. To trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pozdro, cześć, hej!